Nie? Miśku?
Czy ty tam masz? Co to jest? No, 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 no.
Nothing.
<laughs> Filip bierze kawę na wynos. Stworzyłam potwora.
Najlepsze jest to, że mnie to tak wkurza. W sensie te bidony wszędzie, w aucie, czterysta ich jest.
Bidony w samochodzie. O czterysta, no dwa, całe dwa. Trzy może, max.
Tak, tak mówię.
Powiedziałem ci o moich uczuciach po prostu.
Monster Truck mówisz?
Według mnie jest czterysta. Tak mnie to wkurza.
Okej, rozumiem.
Monster Truck mówi!
Musi kurtkę ubrać. Poranek spędziliśmy na zabawach. Leo układał puzzle najpierw z Filipem, potem ze mną. Ogarnęliśmy się na spokojnie. Teraz ruszamy na chwilę do mojej mamy, dlatego że mam współpracę, marzenie dla niej. No my mamy już odkurzacz i mamy robota i mamy taki pionowy, ale dostałam propozycję fajnej współpracy i od razu pomyślałam o mojej mamie, która ma tylko taki stary na kablu odkurzacz. A kiedy są dzieciaki, to ja wiem, że ona lata z tym odkurzaczem po prostu w lewo i w prawo. Cały czas odkurza, jak szczególnie w wieku, kiedy dzieciaki uczą się chodzić, raczkują.
Ty, co jest?
Jak Leoś był właśnie w tym wieku, że uczył się raczkować, ona po prostu kilka razy dziennie latała z odkurzaczem, więc taki robot jej się na pewno, na pewno przyda. Więc bardzo się cieszę. Ona sama nie dowierzała, jak zapytałam, czy, czy chciałaby, czy możemy coś takiego zrobić. Także zabieramy odkurzacz i jedziemy nagrać współpracę. Are you śpisz?
A już śpisz?
Are you śpisz? Leosiu. Wszystko zmarzę z twarzy. Zawsze.
Teraz możesz gadać.
A.
Pozwalam.
<laughs> Próbujemy zainstalować um, odkurzacz, ale wszystko jest przeciwko nam. Najpierw mama mi złe hasło podała. Jak ten debil dwadzieścia razy wpisuje. Co jest z tym Androidem? A teraz się okazuje, że musi być do dwudziestu procent naładowany, żeby zacząć funkcjonować w tym domu. Więc e, czekamy. Hmm.
Ale pod palmami, więc jest okej.
<laughs> Nie no, pewnie.
Cia.
Daj mi pudełko całe. O, ty sobie umiesz poradzić już.
Taki zadowolony.
No i nie mamie, tylko sobie.
Nie, on nie wybiera. Co?
Jasne masz wybrać, wiesz?
Skarpetę dostałam.
Jasne.
Dziękuję.
Zapytę dostała, a ty też chcesz
Mamy
Po, poproszę, ja poproszę choinkę.
zapytę? Honey.
są najlepsze ciasteczka. Maślane. Zwykłe. Nic więcej nie potrzeba.
Yes.
Prostota. Nie idzie nam po myśli dzisiejszy dzień. Co chwilę coś, <laughs> co chwilę coś się zmienia, co chwilę Filipowi wszystko leci z rąk.
Tragedia. A mi coś spada co chwilę. Ziemniaki do śmieci.
Zajęcia odwołują na dosłownie nawet nie chwilę przed, tylko po prostu nie przychodzą. Filip korzysta z chwili wolnego i <laughs> robi nam obiad. Ja muszę zapakować... O, miga bateria. Musimy zapakować prezent dla Kingi. Nie chcę tego zostawiać na koniec, bo będę latać jak zwykle z Leosiem, szukać pudełka i tak dalej. Więc zapakujemy teraz ten prezent. I muszę jeszcze zrobić Instastory współpracowe chyba. I jeszcze do kościoła by się przydało pójść wieczorem. <laughs> Doba jest za krótka. Nie zamykaj. Na samej górze niebieski papier. Widziałeś na vlogu czy nie?
Co?
Widziałeś na vlogmasie wczoraj? Co nagrałam? Zdejmij pa- papier na samej górze. Zobacz, jaki, jaki znalazłam. Idealny dla Leosia. Idealny, co?
Ale czad.
Wiesz, co jest najlepsze? Musisz...
Mam nadzieję, że nie mamy prezentu dla niego jeszcze.
Mamy. Jeden tak. Ale nie, najlepsze jest to, że ja... Y, on się tam bawił w kącie. Ja stoję, nagrywam tutaj um, o tym papierze. Szeptam do aparatu, mówię, jest chudy, jest y, ten Simba i jest coś tam i wymienia mnie. I mówię, przecież to jest idealny papier dla niego. A Leo. I Pluto. <laughs> Jakby widziałeś ten papier? On tak. Zgromadziłam sobie tutaj mniej więcej wszystko. Jedyny problem, jaki mam, to um, chciałam wczoraj w Tedim kupić torebkę i zapomniałam o tym i mam same kartony szare, więc mam taką torebkę. No nie jest ogólnie najgorsza, ale trochę taka <laughs> komunijna. Albo karton The Slings, więc chyba w torebce. Zawsze ładniej, nie? Sprawdźmy w kartonie, jakby to wyglądało. Piżamka. Kupiłam Kindze taki notesik, dlatego że ona, mam nadzieję, że mnie słychać pomimo Thermomixu. Ja dostałam taki notes w połogu, um, nie pamiętam czy od mojej siostry, czy od mojej mamy, ale od której z nich dostałam, właśnie z takim poleceniem, żeby zapisywać sobie e, różne myśli, wspomnienia, chwile. Potem fajnie jest do tego wrócić. Moja mama często wraca do swojego notesu e, po porodzie ze mną, kiedy ja się urodziłam. Właśnie zapisywała różne takie chwile i lubi sobie czasem wrócić i poczytać, więc um, to uznałam, że jest idealny zeszyt dla niej, dlatego że ona kocha rośliny, kocha liście, no i jest różowy, więc gumka The Slings, bo tego nigdy e, za wiele. Tu mam taki balsam z Hipa dziecięcy, więc też jej dołożę. E, mam serum do twarzy, bardzo lubię tę markę Erborian, więc też jej tutaj wsadzę. Tutaj mamy ten zestawik dla Zojki i ja postanowiłam bardziej zadbać o Kingę niż o Zoję, dlatego że Zoja jest zaopiekowana po prostu z każdej strony przez Kingę, przez jej narzeczonego z rodziców, także y, też coś dla Zoi, coś na później, ale głównie dla Kingi. Tak to się prezentuje na razie. W ogóle jak to się ładnie wszystko komponuje, ten róż z tym, z tym ubrankiem dla Zoi, z tą piżamką, wszystko do siebie pasuje, wszystko jest matchy matchy. Może tak zrobimy, o.
O. Kiedyś to podłapałam, żeby, że, żeby mówić o mamie, która świeżo urodziła bohaterka. Pamiętam, że do mnie ktoś tak napisał, że gratulacje bohaterko, jak urodziłam. I pamiętam takie emocje właśnie, takie... Kurczę, to jest naprawdę nadludzkie. To są nadludzkie siły. My, kobiety, rodząc, wykazujemy się taką siłą. To jest czyn bohaterski, więc od tamtej pory, jak ktokolwiek urodzi, zawsze gratuluję bohaterko. Filip jeszcze przed wyjściem zdążył zrobić indyka w takim swoim sosie, który sobie wymyślił. E, sosie na miodzie, sosie sojowym z orzeszkami nerkowca. Zjem sobie to szybko z pire.
Koło jest co?
<laughs> Bałagan jest. Ciekawe, kto go zrobił, co?
Chyba mama ile ospita.
O, chyba masz rację. Ale to nie jest bałagan, bo my się po prostu bawiliśmy. Musimy złożyć, schować te puzzle i będzie git, nie? Taki bałagan można mieć. <laughs> Tak. Poza tym to jest chwilowy bałagan. Nie? Tutaj jest prezent dla Zoi i dla cioci Kingi. Ok? Wręczysz im? Cieszysz się, że poznasz Zoję?
Tak.
To będzie twoja bestie?
Pokaż mi.
Chcesz zobaczyć prezent?
Tak, mama.
Zobacz. Mamy dla cioci tak. Cukieraski.
Teraz.
Cukieraski. To jest dla kogo? To. Zobacz, to jest dla kogo? Dla cioci.
Racji.
Dla Zoi.
Sorry.
Zojka.
Sorry.
Ty nie chcesz tych cukierków, uwierz mi. One strzelają w buzi, ty nie lubisz takich. Pamiętasz, jak wziąłeś takiego i powiedziałeś ble. Zaraz znajdziemy coś innego dla ciebie, okej?
Tak.
Co?
Znajdź mi coś innego.
Tu jest... <laughs> Dobrze.
Innego.
I co?
Innego mojego cukiereczka.
Ty masz dobry, dobrą pamięć, nie?
Tak.
Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How
No, niestety nie mam pamięci na kompie.
you feel about packing up today, living.
Chcesz drinka bezalkoholowego?
To jest niedobre.
Czekaj, bo nie mam ostrości. To jest mój dzień dzisiaj. Ale przynajmniej nie taki zły jak twojej mamy.
Proszę No, mówiłeś? Nie.
Nie.
Montowaliśmy u mamy odkurzacz i włączyłam mapowanie. No i ten odkurzacz jeździł sobie, ten robot po domu i po prostu skanował pomieszczenie. Ten odkurzacz akurat nie skanuje tak, że jeździ dookoła e, wzdłuż ścian, tak jakby, i tworzy mapę, bo wjeżdża do pokoju i kamerą skanuje jakby pomieszczenie, nie musi objeżdżać dookoła, więc moja mama nie wiedziała tego i w panice zaczęła biegać po chacie i po prostu wszystko podnosić na, na łóżko, tak, na łóżko, na kanapę, krzesła, takie rzeczy, doniczki i tak dalej przestawiać.
Skanuję. No. Podnosić rzeczy, układać na kanapę.
I wbiegła do łazienki i chciała um, wyjąć spod szafki wagę.
<laughs> I nie wiadomo, jak to się stało, ja tylko słyszałem takie bum.
Nie. Było takie mocne jeps, no.
No, no.
Walnęła w umywalkę nablatową i poszła. Także dostała odkurzacz, ale jest biedniejsza umywalka. To jest tak niedobre, ja nie wiem, dlaczego ty to pijesz.
No ja dostałem coś takiego. To jest jakiś destylat bezalkoholowy. zero procent alkoholu. Destylat. W ogóle nie wiem, co to znaczy.
To jest taki pic na wodę.
Ja myślałem, że to jest gin bezalkoholowy. Że to jest z jałowca, a to jest jakiś cytrusowy destylat. Ale jest super. Ja piję z tonikiem i się czuję, jakbym pił gin tonic, ale bezalkoholowy.
Ale tak. Ale ja chcę coś powiedzieć. To zmieszane z tonikiem smakuje jak tonik, więc dla mnie to jest bez sensu.
Co?
Włosy zebrały ci bluzę.
No bo tak mnie teraz moja łysina kuje. Ale zobaczcie, już rosną nowe włosy.
Ja, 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 mamboten, mamboten, ja, ja.
Pięknie, brawo! Niedziela to nie był nasz dzień i <laughs> zobaczyłam przy montażu, że nie wiem, mamy z dziesięć minut tego vloga, więc pomyślałam, że odpowiemy sobie na pytania dwa, które przewijają się pod kilku...
Nie no, teraz to chodzi, jakby to była jakaś zapchaj dziura. dziura.
Nie, nie jest zapchaj dziura, po prostu nie, jakby nie dedykowałabym we vlogu fragmentu
Nie mów tak.
Nie mów tak, chodź.
dla dwóch pytań, tylko jak już to zrobiłabym Q and A.
To nie jest wygodne.
A że brakuje nam materiału, to zrobimy mini Q and A złożone, składające się z dwóch pytań.
To nie jest wygodne.
Jakie było pierwsze?
Pierwsze pytanie to było, dlaczego, dlaczego zrezygnowaliśmy z dwujęzyczności?
Aha, no bo... Mm,
Znaczy, nie zrezygnowaliśmy ogólnie, tak nie podjęliśmy decyzji, że rezygnujemy, nie?
no tylko mniej zaczęliśmy po prostu gadać, ale to przez to, że Leo yy, bardzo ładnie zaczął mówić po polsku i no i tak się tym zachłysnęliśmy troszeczkę.
O, pięknie, no.
Nam się tak to spodobało, że z nim można już normalnie, normalnie można z nim pogadać.
On nie będzie chciał siedzieć.
Nie, nie.
Chcesz jednak do mnie?
No kilka miesięcy temu,
Chcesz powiedzieć, czemu nie gadamy po angielsku?
kilka miesięcy temu zaczął tak pięknie mówić po polsku, że z ręką na sercu żal nam było, bo to było tak wzruszające, że chcieliśmy po prostu z nim gadać po, po polsku, ale żeby nie było, to nie było tak, że usiedliśmy i dobra Filip, to teraz nie mówimy do niego po angielsku. To wyszło zupełnie naturalnie i nawet w pewnym momencie, no, no zauważyliśmy to, że, że nie mówimy do niego po angielsku, ale my do tego naprawdę pod...
Nie, po prostu zaczę... tak. Po prostu zauważyliśmy to. Oj.
My do tego podchodzimy naprawdę na takim chillu i ważne, ile dasz temu dziecku, to zawsze będzie prezent, wiesz, to zawsze będzie na plus. Jeśli puścisz dziecku bajkę, jeśli
Kali.
Sklei.
puszczasz w ogóle bajki po angielsku, nie po polsku, to już będzie ogromny plus, to już będzie coś fajnego dla tego dziecka.
O, trzymasz się. Hej.
Jeśli na przykład ktoś nie czuje się pewnie w stu procentach, żeby mówić przez cały dzień po angielsku do dziecka, to na przykład czytanie książeczek.
Mogę? Mogę? Tak, tata.
Wystarczy kupić kilka książek w języku angielskim i czytać je i, i to zawsze będzie prezent dla dziecka.
Mogę na to orzechu.
Ale my na pewno będziemy chcieli wrócić do tego, żeby, żeby więcej rozmawiać z Leo po angielsku.
Oj.
Ja nie wiem, czy ta zabawa jest bezpieczna i dobra.
Będzie trzeba go skleić. Ale mama powiedziała, że sama go sklei, bo my źle skleimy Leo, wiesz?
No. Wolę być zła na siebie, jeśli coś spartoczę, niż na kogoś.
Ale co to jest do... Przecież on stoi idealnie w swoim tym.
Ja, nie, ale ja nie znoszę, jak klej wypływa, a ty mi skleiłeś tak podkładki, że wiesz, widać klej.
Mhm.
Że nie, nie zrezygnowaliśmy. Po prostu na ten moment zachłysnęliśmy się polskim, zauroczeni <laughs> jesteśmy tym, jak gada i trochę nam było żal. Ale teraz z kolei mi jest żal tego angielskiego, bo on tak pięknie śpiewa po angielsku.
Tak, to prawda.
Cytuje różne rzeczy, powtarza teksty z bajek.
Dingo, dingo, little star, how I wonder what you
Naprawdę widać, że
No właśnie.
are.
macie przykład.
Więc musimy wrócić.
Bardzo, bardzo lubi ten angielski, chłonie.
Brawo.
Do tej pory na kolory mówi po angielsku,
Brawo, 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 brawo.
Ba, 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 ba.
więc musimy do tego wrócić, nie?
Drugie pytanie.
A drugie pytanie było, dlaczego chcemy się stąd wyprowadzić? To było w ogóle na TikToku, ale było bardzo dużo tam lajków pod tym komentarzem. Skoro mamy ładne mieszkanko.
Ja mam mówić?
Możesz zacząć.
Przede wszystkim od samego początku, jak się tutaj wprowadzaliśmy, to wiedzieliśmy, że to będzie na jakiś czas. Na, że to miało być na po prostu dokładnie.
Dawaliśmy tam sobie kilka lat, tak powiedzmy.
Nie jako docelowe jakieś tam nasze miejsce. Yy...
Nawet projektując to, nie było opcji zrobienia dodatkowego pokoju, czy biura, czy pralni.
Misio.
I mieliśmy z tyłu głowy, że to jest na ten moment dla nas okej, bo docelowo i tak chcemy się wybudować.
Yum. O, jestem tata dobrze, już nie lub takiego.
Znaczy to też może zabrzmieć głupio, że brakuje nam trochę przestrzeni, ale realnie no... No.
I bi bi bo
Brakuje, bo nasze mieszkanie nie jest małe, ale ma bardzo dużo zmarnowanej przestrzeni.
bi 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 bi.
W sensie nasz dom to jest nasze biuro. Ja pracuję tylko z domu na przykład, tak? Ty jeszcze wychodzisz na kort, ale też już pracujesz z domu. Na przykład tobie potrzebne jest studio, ale to mówię, bo to są inne potrzeby, tak?
Um, um.
Techniczne. Potrzebujesz pod kątem technicznym pomieszczenia stworzonego.
Tak.
A ja na przykład narzekam, że nie mam biura, dlatego że nie mamy pokoju, które byłoby zamknięte na przykład na klucz, że ja tam mogę wejść i udawać, że mnie nie ma na przykład i pracować, tak? Jakby Leo jak satelita lata po domu i gdzieś tam co chwilę się mijamy.
I czasem jest ciężko się skupić na pracy, a jemu skupić się na zabawie z ciocią. To jest normalne.
No tak.
Więc brakuje nam jakby zamkniętego pokoju, gabinetu, biura, nazwijmy. Czyli generalnie, aha, chciałam tylko powiedzieć, że generalnie nigdy nie zakładaliśmy tego miejsca jako nasze miejsce docelowe.
No i...
Zawsze dawaliśmy sobie jakiś tam limit czasowy, żeby się wyprowadzić, wybudować. Po prostu ten limit czasowy się zmniejszył i teraz chcemy to zrobić szybciej, no bo możliwości się zmieniły.
No także chcemy jakąś mieć taką swoją przestrzeń też, w sensie typowo swoją, tak? Że no, nie jest to jakieś tam wspólne, koło siebie, koło moich rodziców, tylko chcemy, chcemy znaleźć no, miejsce na swój, nasz własny dom.
Swój ogródek, swoja przestrzeń. Dziękuję. Możesz. Wiele powodów, ale tak w skrócie rośniemy, rozrastamy się, e, możliwości się nasze zmieniają, pragnienia się nasze zmieniają i to jest naturalna kolej rzeczy, moim zdaniem, nie?
Bim bam bim bam bim bam bam.
Na przykład, wiesz, kupujesz mieszkanie, ileś ma tam metrów, e, ale rodzi ci się kolejne dziecko, no to zmieniają ci się potrzeby po prostu też, tak?
Dokładnie.
Perspektywa się zmienia. Więc to taka naturalna kolej rzeczy, no.
A my chcemy się rozwijać cały czas, więc chcemy sobie stworzyć warunki do tego, żeby móc się rozwijać. Jest?
Dokładnie.
Ok.
A ty taki.
Zbudujemy domek?
Tak.
Tak? Będziemy szukać działki?
Tak. Tak.
Tak. Będziemy mieć swój domek?
Już dzisiaj oglądaliśmy z Leo parę miejscówek.
Tak.
Yes.
Dziękujemy za oglądanie tego vlogmasa. Teraz wracam do nagrywania dzisiejszego <laughs> vlogmasa. To będzie taka wstawka tylko. Um, pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał, być z nami na bieżąco i widzimy się w jutrzejszym vlogmasie.